Denis Załęcki i Artur Szpilka na High League cztery. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. High League w końcu ujawniło przeciwnika Artura Szpilki, a jest nim największy zadymiarz federacji, Denis Załęcki.
Zostaw go!
Dla Denisa będzie to trzeci pojedynek w federacji po tym, jak wygrał z Alanem Kwiecińskim na zasadach K jeden oraz ostatnio przegrał z Kubiszynem, walcząc na zasadach M M A. Natomiast dla Szpilki będzie to pierwszy pojedynek w federacji, a ogólnie drugi po zwycięskim debiucie w K S W. Denis Załęcki będzie w tej walce sporym underdogiem i będzie to zapewne najtrudniejszy przeciwnik w jego dotychczasowej karierze. Jednak pokazywał, że nie należy go skreślać, co mogliśmy zobaczyć chociażby w walce z Don Diego, gdzie Kubiszyn jako faworyt musiał wielokrotnie się cofać przed Denisem. Starcie Załęcki i Szpilka odbędzie się na zasadach M M A trzy rundy po cztery minuty, co jest lekkim zaskoczeniem, bo na ogół w walkach freak fight mamy do czynienia z rundami trzyminutowymi. Jednak tu panowie nie są zwykłymi freakami i zapewne dlatego rundy będą nieco dłuższe, co może przełożyć się na większą ilość emocji w samym pojedynku. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!